Siema kocury w następnym odcinku, kolejnym, który właśnie nadszedł. I słuchajcie, dzisiaj prosty temacik, jak pewnie widzieliście w opisie, robimy dzisiaj wieżę dla myśliwego. Dla myśliwego ma to być domyślnie wieża, ale na pewno będzie miała wiele innych zastosowań, które odkryjemy w trakcie odcinka, dlatego oglądajcie. Ze mną jest dzisiaj ziomeczek, Kapucha, także zróbcie hałas dla Kapuchy w komentarzach. Czy jakie są twoje wrażenia na temat tego, co będziemy robić?
Ja to widzę pierwszy raz, to jest, to jest. A bo to jest te, ja wiem, o co chodzi, bo ty byłeś pewnie na jakichś kurde reseizmach i tak dalej, musiałeś tak koła pochylić.
Musiała być stensuwa, mało brakuje i już by tutaj przycierało po błotniku. To jest, kurczę, to jest auto wielowymiarowe, ale nie o nim dzisiaj.
Bo Podlasie.
Dzisiaj ten rodzynek.
Ten rodzaj.
Jak ci się podoba?
Ty no, czuję się jak młody Zeus, kiedy jadę nocą.
Młody Zeus, kiedy jadę nocą.
Czekam, aż to miasto wreszcie mi postawi posąg.
Nie no co, no golfik, no śliczny jest, no i tyle.
Powiem wam tak, na, na dachu dzisiaj coś spocznie. Ten Golf został zdemolowany ostatnio. Wiesz o tym? No normalnie człowieku stał na placyku i został zdemolowany. Szyba jest zbita, chłopie. I zobacz, patrz na kierownicę, patrz dookoła kierownicy.
Ty, no i co, i chcieli go ukraść?
Znaczy generalnie to tą blokadę ja wyłamałem, bo kluczyki buchnęli. I nie było jak kierownicy rozblokować. Chciałem tutaj wyrwać człowieku blokadę. Ale po co tak robisz?
Po co takie rzeczy? Po co tak robić? Ja rozumiem, żeby to był jakiś gruz.
To był klasyk.
To jest klasyk. Ty, ale nie ma zagłówka, ukradli.
Zagłówek? No chyba wyjęty został. Nie, jest tutaj z tyłu, ale wyjęty.
Ja nigdy tak się nie zachowywałem i nie rozumiem takiego zachowania w ogóle.
Szanuję to. Szanuję to, że tak się nie...
Nie, nie, nie szanuję w ogóle takiego czegoś. Po co niszczyć komuś auto?
I jeden z tych problemów, który tutaj nastąpił, trzeba palić na kable. To, to jest, to jest kluczyk.
Musisz sam sobie kraść auto.
I jest temat taki, że akus jest słaby chyba, ale to zaraz zobaczymy. Idziemy po akusa. Dawaj.
Kącik ciekawostek, no jak kura tak robi, o tak, to znaczy, że ona chce koguta, stary. Nie masz tu koguta, ja tu żadnego nie widzę, nie?
Jest kogucik.
Skitrany albo słaby z niego zawodnik. Kogut wskakuje, stary, na kurę, tak, tak ją dziobem ciąga z tyłu głowy, nie? Kura ma tu wydziobane, to znaczy, że kogut obracał.
Łapię tak za ten.
Ta, no.
No niezłe, no nie wiedziałem tego. Dzięki stary za tą wiedzę.
Dobra, pal to gówno.
Ale ja nie wiem, który do którego. O, trafiłem. Jest zapłon. Dobra, ty, idziemy po kombinerki. Ka kabli cięcie też zajęcie.
Podejście numer dwa.
Czekaj, czyli ten, ten. No i czekaj, jeszcze ten. Widzisz, patrz.
Polanie golfa? Może prądu nie ma.
Może nie ma. O!
No chłopie, w końcu.
Drodzy Państwo, gówno ożyło i odpala, ale tylko na gazie. Nie wiem, no na razie to jest najmniejszy problem. Ważne, że odpaliło. Idziemy szukać człowieku materiału. Patrz, tutaj mamy trochę złomu. No właśnie planowaliśmy trzy metry zrobić, a zobaczymy, ile to gówno ma. No i tam ma tak z dwa pięćdziesiąt, no nie?
Tak.
No i teraz pytanie, czy dwa pięćdziesiąt to jest w ogóle dobra wysokość? Bo ty mi mówisz, że spoko, a ja mówię, że trzy metry chciałem rury, żeby wiesz, trzy metry w górę szło.
Trzeba to sprawdzić.
No ale plus jeszcze golfik.
Półtora.
Dawaj, jedziemy na ambonę i zobaczymy, ile ona właśnie ma wysokości. Wsiadaj.
O, au, ła!
Pokrzywy, co?
Nie, kostką przypieprzyłem w mundurze.
Oj, a ja po pokrzywach dostałem nogi swędzą jego.
Ja pierdzielę.
<laughs> O, aj, au, aj, aj, au, aj.
Nie.
No ta jest wysoka.
Ta jest wysoka. Siema, łap.
No.
Ile tam masz?
pięć metrów.
pięć metrów już jest? No to ona może mieć pięć metrów, bo ja tutaj nie dotykam do dna.
Tak.
No, no.
No to stary, pięć metrów. pięć metrów.
No to nasza będzie miała cztery, czyli ile?
No to będzie i tak fest dużo.
Mów, gdzie będą cztery metry, dobra?
Stój.
Tak o.
No gdzieś tak.
O kurna, to fest wysoko i tak.
No stary.
Ja pierdzielę. Wysoko, co?
No stary. No wysoko fest.
Czyli postanowione, że cztery metry.
Ja bym zrobił cztery, no.
Dobra, za dużo rozkminiamy. Idziemy do roboty. Patrz, Golf ma sto czterdzieści.
Pokaż.
Ma sto czterdzieści. Na razie trzeba konstrukcję postawić. Jak postawimy konstrukcję, to wtedy będzie można już robić ten podest i tak dalej. Na razie musimy dociąć te rury, zrobić stopy takie, żeby, wiesz, żeby było do czego spawać. Jeśli Golf ma metr czterdzieści wysokości, to nasz plan, żeby ambona miała cztery metry, może wypali. Bo ty mówisz, że to nie jest jakby ambona.
Znaczy, czemu golf się nazywa golf? Tak go nazwali po prostu. Stary, a to ma tyle zastosowań, nie? To może być tak, ambona.
Jakie?
Może być, człowieku, to ogrodniczy sprzęt. Do zbierania jabłek. Domek dla dzieci możesz tam zbudować na górze. Chłopie, możesz tam zamontować huśtawkę. Można z tego skakać do wody. Szóste, wozisz księdza. Skumaj to. Ksiądz po kolędzie na czymś takim. Siódma, stary, sprawa to jest to, że to może być stróżówka jakaś militarna.
Tak, a my nad granicą jesteśmy i przydaje się popatrzeć na przykład nad płotem, nie?
Stary, no.
Golfik jako takie auto w tej formie ma jedną ważną zaletę. Po prostu się przemieszcza. No a jak ma się przemieszczać gdzieś po ulicach, bo leśniczy jednak musi dojechać, no to musi mieć też opłaty. No i tutaj przychodzimy z taką kwestią, że te opłaty fajnie, żeby były jak najmniejsze. No i tak oto, robiąc kalkulację z naszego linku w opisie, mamy ubezpieczenie na Golfika za trzysta pięćdziesiąt pięć złotych za rok, co z naszym bonusem minus sto pięćdziesiąt złotych daje nam dwieście pięć złotych. Mega korzystny deal, jak za ubezpieczenie na rok. A jeśli macie polisę aktywną przez co najmniej trzydzieści dni, to możecie skorzystać z takiej opcji jak Mubi Garage, gdzie możecie przejechać się autem z floty Panka dosłownie za friko. A autek tych jest naprawdę sporo. Na przykład Fiat pięćset, Toyota C H R, Trabant, czy też może jakiś busik, jeśli potrzebujecie coś przewieźć. Dlatego wbijajcie w linki w opisie, sprawdzajcie, bo fajnie jak te pieniążki zostają w waszej kieszeni, a my wracamy do naszej ambony. Pierwszy etap, wycinamy podstopnicę pod te rurki, żeby przyspawać i wzmocnić trochę dach, żeby po prostu rury nie przebiły dachu. Etap kolejny, mierzymy rury, żeby dostosować po prostu człowieku do tego, jaki to ma być wysokości.
Kolejny etap, mierzymy, gdzie padną rurki. Jest miara, więc będzie tu. Ja myślę, że tu by pasowało, więc będzie tu.
Ale dobrze, że mierzysz. Etap trzeci, szlifowanie podstopy.
Etap kolejny, ale nie wiem który, chyba czwarty. Spawanko podestów yy, pod coś. Stary, patrz, zrobiliśmy podeścik już, patrz, wyspawany, patrz jak idealnie pasuje, patrz. Yy, teraz przykręcamy to, spawamy rury, które też już są przygotowane. Wszystko jest na dobrej drodze do tego, żeby zaraz tą wieżę postawić. Może nie na golfie, ale już na ziemi, nie? Trzyma się. Ej, jest sztywno, kurna, stary. Ej, ale patrz jakie to jest sztywne, ty, patrz. Normalnie palety podnosi.
Ty, bez kitu, no.
Dobra, jest git.
Tak myślę.
Jak my to postawimy?
Dobra, ja mam plan, ty staniesz tu, ja będę pchał stamtąd.
Ja pierdzielę. Jakie to jest, człowieku, wysokie! Nie podniesiemy tak tego wysoko. No równo, równo. No. O kurde, na moją stronę leci. To jest wyżej. Uuu, no, dobra, dobra, na siebie. To trzeba na spokojnie usiąść i pomyśleć. Przyszedł ojciec i powiedział paletę wyjąć i bez kitu. To był w ogóle tak głupi pomysł, żeby z tą paletą ciągać.
No jed, jednak kawał ciężaru tam na górze jest, nie?
No w kij! Czyli akcja demontaż palety. A łap tak nisko. Kurde, stary. Dawaj, wpychaj ją.
osiemdziesiąt to nie. Łap ty złapiesz z tej strony?
Właśnie, szybko. Dobrze jest.
O, najwyżej wstawimy kawałek czegoś pod spód jeszcze. Tak. Elegancko, co? Trochę tu japa jest, ale to nic.
Idę, jeszcze tego z daleka nie widziałem. Obracać się?
Cztery golfy.
Ej, jakie to jest kurna wielkie. Ciary mam autentycznie, mam ciary. To jest kurna chore. Chłopie, kończymy to, bo ja już się nie mogę doczekać, człowieku, jak wejdziemy tam na górę.
Day two.
Mamy dzień następny, prace posunęły się naprzód. Jak widać, już są wsporniki, mamy takie zastrzały zrobione. Barierka już się tworzy. Kapucha e, oczywiście wziął się za robienie barierki. No i mamy w środku ogarnięte kilka rzeczy, bo jak pamiętacie, ktoś do golfa się włamał, wybił szybę, e, więc musieliśmy rozwalić stacyjkę i przez to kierownicą się ciężko kręciło. I chodźcie, ogarnąłem kilka rzeczy. Patrzcie na to, to was z butów wywali. Przełącznik lampkowy, pyk, zapłon, patrzcie na to. Guzik, dzwoneczek, czyli uruchamiamy dzwoneczek, ten piękny ryk silnika. To jest piękny, stary. I patrz, gasimy. Pyk, jest git. A, no i właśnie, yy, zdjęliśmy stacyjkę z kierownicy. No i efekt tego wyjęcia stacyjki jest taki, bo ta kolumna kierownica, pamiętacie, była rozwalona i teraz możemy wyjąć jakby kierownicę totalnie. To raczej nie jest problem, tylko ewentualna niedogodność, yy, z którą sobie poradzimy, co nie?
Na razie niedogodnością dla mnie jest to, że tam nie mamy barierki stare, a to jest cztery metrów nad ziemią. Ale zrobiliśmy mega włas, jak w czołgu. Lepiej niż w czołgu.
Włas jest kozacki.
Pa, czekaj, patrzcie na to.
Patrz, patrz teraz.
Widziałeś to, chłopie?
Jak jest na górze?
Jest wysoko, nie? No jest k***a wysoko.
Bym powiedział średnio.
Chodź tu, chłop boi się w ogóle wstać.
<laughs> Jak ma być cztery, to jest fest wysoko. Ty tu jeszcze nie stałeś chyba, nie?
Jest też wysoko?
Boję się.
Ja jeszcze nie stałem i zatrzymam sobie to na później, nie? Jak się czujesz tam na górze?
Średnio, bo zawias w tym golfie nie istnieje, więc tak tańczy, jak się po tym chodzi. Jak sobie siedzisz o tak, nie? To jest chillera utopia, nie? Ale jak masz stać i chłopie jeszcze ten metr ci się podnosi do góry, to już jest średnio. Jest mega średnio.
Chłop nie ufa swoim nogom. Kończymy tą barierkę i pokażmy widzom może po prostu, jak to cudo wygląda.
Pa, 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 pa! Mamy, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go! Ej, ale jedzie się całkiem przyjemnie.
Ja pierniczę, ej. Dobra, no i tu już jest pierwsze zastosowanie. Mamy jakieś drzewka, chyba owocowe. Kulturka, podjeżdża, żadnego noszenia drabiny.
Tutaj napotykamy pierwszą przeszkodę, bo zobacz, że tam jest drzewo z taką całkiem grubą gałęzią i nie wiem, czy kurczę przejedziemy z tym, nie? Przejdzie!
Trochę tu, dawaj, dawaj. Ej, stary, ja to, ja to podniosę, ja to podniosę.
Dawaj!
Nie. O, przeszło, przeszło, dawaj. Jest, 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 przeszło.
Ja pierdzielę!
Dobra, ja chcę zejść, ja chcę zejść, ja chcę zejść.
O!
O, co to było?
O!
Co to było? Myślałem, że spadnę, chłop. Stary, tyle ciężaru, tak wysoko. No ja mówię ci, jestem tak osrany teraz.
Zobacz, jak w ogóle siadło, dolfina siadła. Weź zejdź i zobacz. Przód w górze, a tył siedzi.
Jak stoisz na palecie, to w ogóle nie widać auta, nie? Stary, nic nie widać. Skumaj to, że jak że chciałem cię zobaczyć, to musiałem się o tak wychylić.
Kurna stary, <laughs> ja taka głowa.
A ja taka...
A kapucha od pierwszego, ja tam na górze na pewno nie będę jeździł, może wejdę tam, ale na pewno nie będę jeździł, nie? Ja myślę, że to trzeba przetestować w ogóle w warunkach, wiesz, warunki bojowe, warunki polowe.
Warunki bojowe po prostu, nie?
Ej, wcale tak źle się nie jedzie, ty. Stary, nie ma co przesadzać, jest stabilnie. Tutaj tylko pod liniami trzeba będzie uważać, nie? To dość wysoko są.
Lewą stroną, lewą stroną, lewą stroną, bo krzaki, stary.
O kurna. Ej, nie, chillera.
Nie, to na luzie, to na luzie, to jest wysoki słup, dobra, jedziesz. I lewą stroną, bo...
To już na chwilę. O, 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 o. To jest paradoks tego wszystkiego, że jedziesz i nie omijasz dziur, tylko omijasz gałęzie. E, na chillu tu można jechać. Nawet nie, już nie wyglądam nawet.
Five minutes later.
O kurde. Tam można było trochę wolniej jechać.
<laughs> Zapomnieliśmy się troszkę. Tam było tak fajnie.
No zapomniał się, no.
Bardziej...
Żebyśmy wiedzieli, to ktoś by wszedł na górę i, i by podniósł te gałęzie, żebyśmy, kurde, aj.
Zapłon włączyłeś?
Mhm.
No nie gadaj, że jeszcze teraz nie pojedziemy, stary. Pal! Golfina, pal!
Kurna, dlaczego?
Ja dupia.
One eternity later.
Dolali paliwa i zobaczmy, czy działa ten Golf.
Strzałka się ruszyła.
No. Yeah! Jest! Nie wiem, ta ambona to jest po prostu jakaś posrana, nie? To jest tak wysokie, że kurna nawet nie mogliśmy dojechać na miejsce, żeby się nie rozwaliło coś. Ej stary, ale w ogóle to auto jest tak gówniane, że ja teraz dopiero zacząłem się zastanawiać, jak ta konstrukcja tutaj stoi, jak ona ma prawo stać, bo patrz na to. Ten wlew to jest, człowieku, taka porażka, że stary.
Stary, bo...
Co to w ogóle kurde jest? To auto się rozwala w łapach, ty.
Stary, chodzi o to, że tylko dach jest tutaj zdrowy.
Tylko tak.
I tylko to można było z nim zrobić, nic innego.
Każde inne cięcie na tym aucie groziłoby rozpadem całym.
No tak.
Ale ja bym zobaczył, jak to się spisuje, gdy jedzie z większymi prędkościami.
Nie stawiasz w środku lasu ambony, stary, nie?
No nie.
Ona stoi przy lesie. No co byś w lesie widział z takiej ambony? Nic, nie?
No dokładnie.
Więc trzeba sprawdzić, jak to będzie się spisywać właśnie przy lesie.
Jedziesz na górze?
Nie.
Ja jadę. Jeszcze nie miałem okazji się przejechać, także y, przejadę się na górze. Chociaż z tą barierką teraz to już trochę ciężej, ale chcę zaliczyć jazdę na tej ambonie. Jazdę pięć metrów nad ziemią. Nie no, cztery, ponad cztery. Ej, fajnie jest! Joło! Jak trzymam za paletę, to jest całkiem stabilnie, chłopie. A! Krzaki! A! <laughs> Gdzie po krzoku? Lecimy na zwiady, chłopie!
Patrz tam, chłopie, jakie bocianiuki.
Przyspiesz trochę! Wrzuć dwójkę! Dawaj, dawaj! Dawaj jeszcze, trója!
Energylandia, ziomek.
Ej, stary, jest zawaliście tutaj!
Chłopie, strzela dach.
Dawaj ogień! Dawaj! Ogień, chłopie! O! Co to było?
Zawias <laughs> kiedyś.
Stary, stój! Zsiadam stąd, bo musisz to przeżyć sam.
Stary. Nie, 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 nie.
Ej, stary, ale tak zawaliście tam się jedzie. A co, dach ci strzelał? No ale to wiesz, bo ja siedziałem i ten dach się wyginał, no to wiadomo, że strzelało. Wsiadasz, siedzisz tam na palecie, złap się po prostu rękoma i kolanami przytrzymaj i tylko tyle.
Stary, ale masz jechać powoli, bez kitu.
Dobrze, dobrze, będę jechał powoli. Jechać!
O kurwa, stary, nie! Wolniej! Wolniej, bo to tak buja! Aaaa! Co za gówno! O kurwa!
Jak tam, chłopie?
No prawie wypadłem. Wchodzę w tych krzaki, wchodzę w tych krzaki.
O, GoPro spadło! Chyba.
Jak tam, chłopie?
No prawie GoPro mi spadło. <laughs> Ja też prawie trzy razy.
<laughs>
Jak na dziurach podbije i ci dupę podniesie do góry, to nie jest za fajnie.
To?
Spoko.
Czyli nie jest tak strasznie, jak myślałeś.
No nie jest to. Musimy...
Widzisz, patrz, patrz, stary, widzisz?
Ale, ale ja już...
Zaufaj mi, ja nie chcę dla ciebie źle.
Stary, jak jechałem przez gałęzie wtedy pierwsze nasze, wiesz, ruchy.
No.
I nie wiedziałeś, czy to wytrzyma.
No stary, ale zaufaj mi.
C.
Ja i ty jesteśmy inżynierami. Stary, my wiemy, o co chodzi.
Ale...
Ja sam to przetestowałem, powiedziałem ci, skocz tam, będzie fajna zabawa. I powiedz, że była. Masz tak mówić, ale masz tak, masz tak mówić, masz tak, masz tak mówić.
Ej, było, było mocno. Ale było mocno, ej, no, no, tak.
A dawaj, zobaczymy właśnie teraz, da się to tak troszkę.
No dobra.
Zobaczymy, jak ten brak zawiasu się buja. Jedź! Ej, myślisz, że to się da radę wywalić?
Da radę wywalić.
Da radę wywalić.
Da radę.
Ty, no trochę się buja na boki, ale chyba wywalić to może ciężko być. Jest tak mocarny temat, że to w ogóle już wygląda kuriozalnie. Ja pierdzielę. Chłopie! I co, nie tak łatwo?
Ty, ale kilka razy tak fajnie boczurkiem poniosło.
Puszcza chmurkę. Chyba dobrze mu tam dałeś. Dawaj mi spróbować. Ale idzie.
Zajebiście jak mi buja z tym. Zajebiście to wygląda, ja tak też wyglądałem, czy nie?
Tak jest, no.
O, o, o!
Wow! Czułem, że się koło podniosło! <laughs>
Unoszę się koła, ej, unoszę się koła, patrz!
To się, bo ja normalnie czuję, że obroty się zwiększają.
No, o tak! No ja tak samo miałem, dawaj!
Położymy to gówno!
Dawaj, tato!
Ej!
O! O, dawaj!
Ej! To się wywali, gówno! A chcesz ty?
Ogarnąłem, jak to zrobić, tam jest takie pole i wtedy bujnąć, no.
Nie, trzeba się rozpędzić i bujnąć go. Walimy na bok?
Dawaj, ja mogę z tobą siedzieć, naprawdę.
Robimy to. Dobra, okej. Wszystko jest, wszystko jest w kontrolowanych warunkach, pamiętajcie.
Spra sprawdzimy to. Oczywiście, że tak. Dobra, chociaż spróbuj ujechać na dwóch kołach chwilę.
No nie, na, na dwóch kołach nie ma szans, żeby ujechać. To trzeba rzucić i po prostu, wiesz, albo tak, albo tak, albo w to, albo w to. Ja już tam bym się wywalił, tylko że po prostu, wiesz, skontrowałem, nie?
Nie wywaliłbyś się, nisko byłeś bardzo.
Dobra. I co?
I git!
Mówiłem, że, mówiłem ci, że jestem w stanie, jestem w stanie to zrobić, stary.
<laughs> Ale mocne to było, ja pierniczę.
Mówiłem ci, stary. Ty, a tam aparat leżał i wszystkie rzeczy. Torba.
Tak, tak.
Obok. Obok? Obok.
Tak, a ja widziałem jak...
Wylądowało obok. Ja pierdzielę, to tak leżało?
Co?
To tak leżało?
O, tak, o tak o!
Co ty gadasz?
Czyli dotknęło, zgarnęło z boku.
Ale gówno!
Ej, telefon, telefon mu wypadł!
Telefon ci wypadł!
Ja pierniczę!
Czekaj, czekaj.
No stary!
Jo!
Ej, ale to było mocne.
Ej, ale sam chciałeś.
No stary, ale zobacz, jaka to jest sztywna konstrukcja.
Dawaliście sztywno, patrz, dawaliście sztywno.
Co?
Ej, nasze wsporniki jednak dały radę. Ale w ogóle posrane, stary.
Jest!
<laughs> Tak dawno czegoś takiego nie miałem, ale patrz, widzisz? To jest to, o czym ci mówiłem, że... Bo ty mówiłeś, nie, bo ciebie poderwało coś tam, no nie, że koło ci się uniosło.
No.
A ja ci mówiłem, że już czułem ten moment, że jakbym nie skontrował, to bym poleciał na bok. I teraz nie skontrowałem. To...
Ty, torba się porwała, patrz.
Ej, czyli to przypieprzyło w torbę.
Czyli, tak. To uderzyło w torbę nam.
O kurde.
Gdzie?
Przywaliło po tym.
Ja pierniczę.
Ja pierdziel, a widziałem, że się zbliżamy do torby, nie?
Ja myślałem, że dalej się będziesz kładł, nie?
Ej, to było nierozsądne.
Trochę tak, nie powinni tego ludzie powtarzać.
Ale fajne, ale fajne!
Ale, ale fajnie. Nie powinni się, nie powinno się tego powtarzać w domu.
Nie, nie. My wiedzieliśmy, co robimy, bo ja po prostu już czułem dokładnie ten moment, nie?
Tak.
Co pękło?
I nie przetopiłeś materiału dobrze. Gówniano spawasz. Ej, ale...
Dobrze, nie, nie nagrywaj.
Musimy to postawić i sprawdzić, czy działa.
I się przy... Bo to nawet, nawet nie dachowanie, to nie było dachowanie.
To ufam.
Bo mieliśmy stelaż zabezpieczający.
No tak, no to, bo to kolejna, dziesiąta, to jest dziesiąta!
To jest kolejna, człowieku... Człowieku, jubileuszowe zastosowanie.
Tak.
To jest stelaż antydachowaniowy. Tutaj jakby była przekładka. Tak, i on, człowieku, tutaj cyk, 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 cyk leciał i hyc na bok, no nie?
Ja chcę powiedzieć, że patrz, jak on spokojnie leciał, stary. Bo to nie było taki pstryk i już, nie?
Tak, tak.
Tylko on tak powolutku się wychylił i... I pyk, i się oparł.
Ale stary, to było w pełni kontrolowane. Stan techniczny auta jest bardzo dobry.
To temu... O kurwa, on podróżnicy.
Podłużnicy, człowieku, brakuje kawałek.
Skitu.
Tutaj patrz, podgniatane, tutaj brakuje.
To nie myliliśmy się, stary, z tym, <clears throat> że tylko tak nie przegnił w tym aucie.
To prawda. Jak to w ogóle mocarnie wygląda, nie? Jakby chłop z roboty wracał, jakiś budowlaniec i po prostu dachował i sprzęt mu się rozsypał. Rusztowanie, drabina.
Piękny widok na zachodzie słońca. To nie wygląda cudnie? Dawaj, idzie! Git! Nic mu się nie stało prawie. Wgniótł się tylko trochę i tutaj ziemi wziął.
Patrz, to byś zgubił.
O kurde!
O, złoty, złoty.
Bez kitu. Dawaj.
Mercyka swojego. Ale posrane, człowieku, że na całym polu musieliśmy wywalić się właśnie tutaj i przypieprzyć w torbę, nie? Mimo wszystko sprawdziliśmy właściwości jezdne. Było jakby polowanie myśliwego na krokodyla. A nie zrobiliśmy jednej, chyba najważniejszej rzeczy. Nie porównaliśmy tego do prawdziwej ambony. Nie postawiliśmy jeden do jednego. I myślę, że teraz właśnie się tam udamy. Dwa.
Oj!
Ty, a czy mi się wydawało, czy on odpalił lepiej niż wcześniej?
Lepiej niż wszyscy. On tego potrzebował, stary.
Ty, a to temu, bo olej zaciągnęło. Busu! No i patrz, stary, jak wygląda prawdziwa ambonka, czyli nasza, przy jakiejś podróbie, człowiek.
Czyli tamtej.
Tak, zobacz, jak to, człowieku, wygląda kozacko. I jak słyszysz ambona, to od dzisiaj co będziesz widział?
Po prawej czy po lewej? Po prawej. A ty?
Tylko po prawej.
Wszystko w temacie. A czy ktoś kiedyś wydachował amboną? Ty nie wiem, może podczas burzy jakiejś zawiało, okej, wywaliła się.
I w sumie?
Mogło tak być, nie powiem. Ale mimo wszystko nasza jest lepsza, bo rozstawiasz ją gdzie chcesz.
Stary, no zobacz, że już stoi gdzie chcesz.
To nie ma tak, że polowanie ogranicza cię po prostu, że tam gdzie jest ambona, tam jakby możesz polować, nie? Możesz sobie wejść, pooglądać i tak dalej. Tylko to cię ogranicza.
Tam po
To, gdzie dojedziesz tym golfem.